Dzisiejszy odcinek będzie wstępem do takiej chyba trochę dłuższej serii, bo nie da się w jednym odcinku powiedzieć tego, co chciałbym powiedzieć na ten temat. Będę mówił o pustce, jaką odczuwa człowiek. I teraz pytanie, czy ty czasami odczuwasz pustkę? Z rozmów z moimi znajomymi, z ludźmi, którzy są czasami skłonni coś szczerze mi o sobie powiedzieć, to uczucie pustki jest raczej powszechne. I mówię o sytuacji, w której ograniczamy bodźce, czyli jeżeli przestajemy na chwilę pędzić, powiedzmy, wyobraźmy sobie ten przysłowiowy ciemny pokój, siadamy w ciemnym pokoju i nie ma żadnych bodźców, to czy odczuwamy spokój, czy raczej niepokój? Wiele ludzi nie umie nawet odpowiedzieć sobie na to pytanie, bo pędzi cały czas po to, żeby nie sprawdzić, czegoś się boją. Ja wielokrotnie w życiu odczuwałem taki jakby wewnętrzny niepokój, brak poczucia satysfakcji, mimo że na przykład osiągałem jakiś cel pośredni, myślałem, że ten cel da mi poczucie zaspokojenia, tak się nie działo, wracało poczucie braku satysfakcji właśnie. Teraz chciałbym taką scenkę wam jakby zaprezentować. Wyobraźcie sobie, że budzicie się rano pewnego dnia i nie jecie śniadania. Zaczynacie dzień, powiedzmy, że nie idziecie do pracy tego dnia, ani do szkoły, czy gdzieś tam, jesteście w domu. Nie jecie śniadania. Mija czas, mija czas. O którejś tam godzinie zaczynacie odczuwać głód. I powiedzmy, że przychodzi do was znajomy i mówi, jak tam życie? No i mówicie, słuchaj, jestem głodny, nie jadłem śniadania, nie fajnie się z tym czuję. On mówi, aha, no to słuchaj, nie mam nic do żarcia przy sobie, natomiast co byś powiedział na to, żebym odciągnął trochę twoją uwagę od tego głodu? Tutaj masz serial, zarzucam ci Netflixa, jest świetny nowy serial, poglądaj go sobie. I wychodzi. No więc jesteście głodni, odpalacie ten serial, okazuje się, że jest rzeczywiście mega wciągający. Oglądacie, oglądacie, nie skupiacie się tak za bardzo na tym głodzie, bo serial jest wciągający, ale no po pewnym czasie zaczynacie znowu odczuwać jakiś brak, bo jesteście głodni. Wraca ten znajomy, mówi, jak tam życie? No mówisz, serial ekstra, ale jestem głodny. On mówi, słuchaj, nie mam nic do żarcia, ale mam tutaj na przykład dla ciebie, mam skrzynkę Coca-Coli. Proszę bardzo. Mówisz, no w sumie lepsze to niż nic. Znajomy wychodzi, odpalasz sobie już tam 14. odcinek tego serialu i może 6. I zaczynasz pić kolę. No, trochę może cię boli brzuch, ale generalnie jest cukier w tej coli i zaczynasz się czuć lepiej, taki troszeczkę może rozedrgany, ale na pewno dużo lepiej niż na tym głodzie, więc wypijasz z 5 tych Coca-Coli i oglądasz ten serial, jesteś wciągnięty. No znowu wraca ten znajomy, mówi, jak tam w ogóle życie? Mówisz, no na pewno lepiej niż wcześniej, ale dalej odczuwam głód, ssanie. Aha, okej, to czekaj, to ja w sumie mam coś do żarcia, mam dobrą dla ciebie informację. W ogóle jest nowy sezon tego serialu, więc tutaj masz nowy sezon, tutaj masz więcej coli i mam nutellę dla ciebie. No więc otwierasz ten słoik z nutellą, zapach w ogóle wypełnia całe mieszkanie.
Jest ekstra. Jesz tą nutellę łyżeczką, popijasz Coca-Colą, oglądasz cały dzień ten serial, ewidentnie czujesz się dużo lepiej niż rano. Cukier krąży, jesteś troszkę pobudzony, natomiast no, jest lepiej niż na głodzie. Spokojnie przeżywasz cały dzień i następnego dnia budzisz się rano. Nie czujesz się świetnie, ale wiesz, że serial jest w zasadzie trzeci sezon wchodzi, więc odpalasz sobie ten serial. Powiedzmy, że przeżywasz tak miesiąc w swoim mieszkaniu. Oglądasz bardzo, bardzo dobre seriale, jesz nutellę łyżeczką i pijesz Coca-Colę. I załóżmy, że po miesiącu ktoś puka do drzwi, otwierasz drzwi, a tam stoi ktoś ci bliski, na przykład twoja mama. I mówisz, cześć mamo, a ona mówi, Jezu, dziecko drogie, jak ty wyglądasz, zobacz, co tutaj, tu masz trochę syf, jest ciemno, odsłania zasłony, światło wali cię po oczach, pewnie każdy z nas zna to uczucie. Jesteś kretem, który właśnie w ciemnicy sobie oglądał serialik, światło wali po oczach. Mama mówi, dziecko, bardzo, bardzo źle wyglądasz, w ogóle nie wiem, co się dzieje z twoimi zębami, bo masz jakieś takie ciemne, ale chcę się tobą zająć. Zrobię ci śniadanie. No i załóżmy, że mama zaczyna kroić szczypiorek do jajecznicy. Na zapach tego szczypiorku robi ci się niedobrze, bo tak trochę jest, że jak człowiek je dużo śmieciowego jedzenia, to potem nie wiadomo czemu odrzuca go od zdrowego jedzenia. To jest jakby sprawdzone. Więc zaczyna cię to wszystko irytować. To słońce, które wali przez okno, mama się kręci, coś do ciebie mówi, ty masz zapauzowany serial. I generalnie ten zapach, mówisz, mamo, wiesz co, mam prośbę, idź już sobie na razie. No i tam grzecznie ją wypraszasz, tak? Zasłaniasz sobie z powrotem okno, otwierasz sobie kolejny słoik Nutelli, jesz to, popijesz Coca-Colą, naciskasz spację, serial się odpauzowuje, czujesz się znowu bezpiecznie. Teraz wyobraźmy sobie inną scenkę, aczkolwiek podobną. Nie jesteś w swoim pokoju, jesteś w swoim życiu. Ten ranek, kiedy się budzisz, to nie jest poranek w dniu, tylko to są powiedzmy młodzieńcze lata twojego życia. Czegoś ci brakuje, czegoś chcesz, czujesz jakiś taki znak zapytania tutaj w swoim wnętrzu i ewidentnie nie masz jeszcze, nie odczuwasz uczucia satysfakcji z życia, wiesz, że czegoś ci brakuje. I przychodzi do ciebie taki znajomy i mówi, jak tam życie, jak się czujesz? Ty mówisz, no ewidentnie coś bym chciał ogarnąć w swoim życiu, bo tak jak jest teraz, ja nie jestem kompletny. Okej, no to słuchaj, czy ty uważasz, że lubisz na przykład, jak ludzie ciebie lubią? No, zdecydowanie lubię. Okej, to dąż do tego, żeby ludzie ciebie lubili. Czy lubisz, jak ludzie cię uznają? Tak, to jest bardzo miłe uczucie. No to słuchaj, musisz dążyć do tego, żeby mieć uznanie ludzi. A powiedz mi, czy fajne są ładne przedmioty, czy raczej brzydkie? No fajne są ładne przedmioty, zdecydowanie. Widzisz, zgadzamy się, to słuchaj, dąż do tego, żeby mieć ładne przedmioty. Czy uważasz, że zaspokojenie seksualne jest ważne? No pewnie, że jest ważne. No to w takim razie dąż do niego, dąż do tego, żeby mieć zaspokojenie seksualne. I słuchaj, skoro zgadzamy się co do tego, że te wszystkie rzeczy są ważne, to musisz teraz dążyć, żeby je mieć. Naturalna sprawa. Tak, naturalna sprawa.
Więc załóżmy, że rzucasz się w jakiś wir pracy, żeby mieć te rzeczy. Po jakimś czasie zarabiasz pieniądze, on przychodzi, sprzedaje ci w dobrej cenie nowego smartfona, nowe ciuchy i czujesz nawet na moment zdecydowany skok serotoniny, czujesz się lepiej, natomiast no, po pewnym czasie znowu okazuje się, że to chyba nie zaspokoiło do końca twoich pragnień, wszystkich przynajmniej. No i on wraca i mówi, słuchaj, co teraz czujesz? No mówisz, biegam, biegam, czuję się trochę napięty, te rzeczy nie do końca jeszcze mnie zaspokoiły. I co on mówi? Mówi, słuchaj, po pierwsze to nie są jeszcze najlepsze rzeczy, możesz mieć lepsze, tak? To są tylko takie troszkę lepsze niż to, co miałeś poprzednio. Po drugie, no rzeczywiście się napracowałeś, więc musisz sobie trochę odreagować. Tu masz serial Netflixa i generalnie zostawiam ci w lodówce piwo i białe wino, obok lodówki whiskaczyka i czerwone wino. Napij się trochę, wszystko to jakoś zacznie ci powoli układać. No więc dobra, zasuwasz dalej na te lepsze rzeczy, pijesz sobie to piwko, wino, czy co tam lubisz wieczorami. Rano masz trochę kaca, zaczynasz palić może papierosy. Natomiast wraca ten koleś i mówi, słuchaj, no jak teraz? Mówisz, generalnie no nie jest źle, nie odczuwam pustki, bo cały czas biegam w tą i z powrotem, natomiast coraz większe napięcie czuję. Ach, napięcie, no to jest zupełnie naturalne. Człowiek odczuwa napięcie. Tutaj masz, słuchaj, taką stronę internetową, ci pokażę, zobacz sobie, zerknij na tą stronę. Więc wchodzisz na tą stronę, a tam no, ładne, ładne rzeczy. I on mówi, słuchaj, no jeśli tutaj ci się podoba to, co widzisz, te nagie panie na przykład, to zostawiam cię samego. Do zobaczenia następnym razem. I załóżmy teraz, że żyjesz w ten sposób przez dłuższy czas. No, biegasz do pracy, za zarobione pieniądze nie kupujesz tylko jedzenia i tam podstawowego odzienia, ale u tego przyjaciela kupujesz coraz to nowe gadżety, jakieś takie rzeczy, które wierzysz, że są tobie potrzebne, żeby poczuć się troszkę szczęśliwszym. Ta robota powoduje jakieś tam napięcie, oglądasz trochę seriali, pijesz alkohol, może palisz papierosy. Napięcie seksualne rozładowujesz w taki lub inny sposób raz na jakiś czas, no i tak w zasadzie życie płynie. Teraz znowu przychodzi do ciebie ten twój przyjaciel i mówi, słuchaj, jak ci się żyje? I mówisz do niego, słuchaj, jedno ci muszę oddać, ja już nie odczuwam tej pustki, którą odczuwałem na początku, bo ja się nigdy nie zatrzymuję. Ja cały czas pędzę, więc nie odczuwam tej pustki. Za to dzięki, bo to było nieprzyjemne uczucie. Natomiast no nie mogę jeszcze powiedzieć, żebym był szczęśliwy. Cały czas na pewno czegoś mi w życiu brakuje, to nie jest wszystko perfekt. Aha, rozumiem, słuchaj, no więc to jest zupełnie naturalne. Ja bardzo rozszerzyłem teraz w swoim sklepiku internetowym, że tak powiem, zakres i usług, i produktów. Tutaj masz stronkę, zobacz sobie, ja już tam mam teraz kilka tysięcy pozycji. Myślę, że wszystkie one tak naprawdę są ci potrzebne, żeby być szczęśliwym. Powybieraj sobie, co cię teraz najbardziej jakby na ten moment kręci i zgłoś się do mnie, kiedy zarobisz będziesz w stanie poświęcić na to swoje pieniądze, czas, energię. Zapewniam cię, że nigdy wszystkich pewnie nie kupisz, bo ja cały czas dodaję nowe. No, im więcej ich kupisz, tym na pewno będziesz szczęśliwszy. Zagadka. Czy kiedykolwiek nastąpi koniec tego biegu i czy uda się chociaż w jakimś stopniu wypełnić to wewnętrzne ssanie, skoro serce człowieka jest niczym przepaść. Wyobraźmy sobie, że stoimy nad przepaścią i wrzucamy do niej kamyki. Uznanie, przedmioty, nowy smartfon, nowy samochód, seks, kariera, przyjemności, wakacje. Każda z tych rzeczy to jest kamyk. Niektóre to może będzie, niech to będzie woreczek kamyczków. Kiedy wypełnimy tą przepaść, nad którą stoimy tymi kamykami, czy zatem całe życie będziemy odczuwać pustkę? Czy jest coś, co mogłoby wypełnić tą przepaść? Jeżeli po obejrzeniu tego odcinka odnosisz wrażenie, że ja mam coś przeciwko przedsiębiorczości, pracy, fajnym samochodom czy dobremu smartfonowi i że moje dzieci nigdy w życiu nie jadły Nutelli, a ja nie piję Coca-Coli, to może jeszcze raz. W tym nawet dla mnie chyba odrobinkę dziwnym odcinku chciałem zrobić taki wstęp do czegoś, co jest za duże, żeby zmieścić to w jednym odcinku właśnie. Chciałbym, żebyśmy z dzisiaj zapamiętali sobie takie obrazki, takie jakby moje tezy, mam nadzieję, że się z nimi zgadzacie. Oprócz głodu fizycznego, żeby coś sobie zjeść do jedzenia, oprócz może głodu seksualnego, człowiek odczuwa głód duchowy. On się objawia tym uczuciem niesatysfakcji, uczuciem tego, że chcemy do czegoś w życiu dążyć, bo czujemy się niekompletni. To po pierwsze. Po drugie, to uczucie jest nieprzyjemne, bo ma nas zachęcić do jakiegoś działania, natomiast możemy je oszukiwać przez to, że wrzucamy w miejsce tego, czego tak naprawdę nam tam brakuje, inne rzeczy. Możemy wrzucać ich całkiem sporo i przez dosyć długi czas nie konfrontować się z tym głodem tak naprawdę. I po trzecie, to znaczy nie tylko według mnie, bo na przykład w jedzeniu jest to dowiedzione, że im więcej śmieciowego jedzenia przyjmiesz, tym bardziej odrzuca cię w pierwszym odruchu od jedzenia zdrowego. Także nie można ufać do końca swojemu apetytowi. Jeżeli uważamy, że mamy na coś w tym momencie ochotę, nie jest to jeszcze dowód na to, że nam to służy. Jak na przykład chipsy czy Nutella, no nie są dla nas lepsze niż szpinak i sałata, mimo że po jedzeniu tego tamto wydaje się okropieństwem.
Okej, to wszystko na dzisiaj. Niedługo z tymi treściami postaram się do Was wrócić. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Jeżeli interesują Cię takie treści, zasubskrybuj mój kanał, klikając tutaj. Jak zwykle proszę Was o wsparcie modlitwą, konstruktywną krytyką lub finansowe na Patronite. Link jest pod filmem. Wszystkim bardzo dziękuję za pomoc. Dobrego dnia.